Widzicie, łódeczka sobie płynie i sobie pyrka silnikiem. A to mnie właśnie natchnęło, żeby wam coś pokazać. Sprzedam wam takiego fajnego lifehacka. Aby to zrobić, muszę, muszę odpalić silnik. Tak sobie odpala zimny silnik. I oczywiście troszeczkę dodać gazu, co by mi mój alternator, który mam zamontowany, zaczął dawać prąd. Będziecie sobie słuchali yy, radosnego klekotania mojego silnika w tle, albo i tak zgaszę go po minucie. W każdym razie, albo po dwóch minutach. O! Bo oczywiście to nie jest tak, że ja muszę odpalić silnik, żeby sobie naładować akumulatory, mając taką elektrownię na dachu, jaką mam. Ale natchnęło mnie do przeczytania wam czegoś. Otóż ostatnio pojawił się nowy cennik, a przynajmniej ja tego nie śledzę, więc z tego, co tylko znalazłem w internecie, to zrozumiałem, że może to być faktycznie nowy cennik. Starego nie znam, więc nowy cennik oferty handlowej firmy wiadomo jakiej, zarejestrowanej wiadomo gdzie. O tym może później. Otóż pięćdziesiąt złotych mandat za uruchomienie samochodu i pozostawienie go włączonego, by się nagrzał. trzysta złotych mandat za odśnieżenie wcześniej uruchomionego samochodu. trzysta złotych osiem punktów mandat za nieodśnieżone światła. pięćset złotych i osiem punktów mandat za nieodśnieżone tablice rejestracyjne. I trzy tysiące, a było pięćset. Mandat za wyjechanie na ulicę niedokładnie odśnieżonym samochodem. Otóż Moje tablice, moje tablice nie muszą być odśnieżane, ale ja już zgaszę, bo mi się nie chce krzyczeć. Chodziło tylko o to, żebym wam coś uzmysłowił. Teraz o co chodzi? Każdy samochód posiada takie coś jak silnik i między innymi alternator. No i teraz tak, ja mam takie pytanie, bo ten <laughs> mandat, mandaty z tej oferty dotyczą oczywiście na przykład, jak już tam wcześniej wspomniałem, pięćdziesiąt złotych, już sobie to muszę, ściągawkę jest, pięćdziesiąt złotych za uruchomienie samochodu, pozostawienie go włączonego, by się nagrzał. A może ja zadam pytanie, czy agregat prądotwórczy, jeżeli sobie ktoś kupi w Castoramie, Obi, gdziekolwiek, no w ogóle w jakimkolwiek sklepie i sobie go odpali, żeby nam dawał prąd, ładował, nie wiem, akumulator czy zasilanie, działał jako zasilanie awaryjne i po prostu yy, coś zasilał, cokolwiek, nieważne, czy na od, za odpalony agregat, który też się nagrzewa, czyli jakby się nagrzał, też jest pięćdziesiąt złotych. A następne pytanie jest takie, czy jeżeli nie, no to może użyjemy takiego lifehacka, słuchajcie, bo każdy samochód, jak wspomniałem, ma alternator. No i alternator to jest nic innego jak w pewnym stopniu inaczej zwana dawniej prądnica. Tyle, że alternator troszeczkę inaczej działa niż takie prądnice w siedemdziesiątych, osiemdziesiątych latach. I teraz tak, odpalamy sobie silnik i my nie rozgrzewamy samochodu, słuchajcie, tylko ładujemy sobie, nie wiem, cokolwiek, telefon. No bo czy jak kupię sobie agregat, jakąś Hondę czy jakiś inny agregat i sobie go pociągnę za sznurek, czy tam odpalę, odpalę ewentualnie pilotem, czy jaki tam moment, jaki tam ma starter, bez znaczenia. I czy ja do takiego agregatu prądotwórczego mogę sobie podłączyć ładowarkę i naładować telefon bez mandatu, bez żadnych kar, czy yy, ładując agregatem telefon to już jest problem, a na przykład jeżeli sobie ugotuję wodę w czajniku elektrycznym, to już nie jest problem. Czy to generalnie nie ma znaczenia, bo od agregatu się nie płaci żadnych mandatów według tej oferty handlowej. Oczywiście, jak to mówię, jeżeli ktoś nie chce się z tym bić, że jest to oferta handlowa, no to używamy lifehacka z agregatem. I teraz wyjaśniam. Agregat. Agregat prądotwórczy w postaci alternatora, czyli mamy samochód, mamy alternator i niech to na przykład będzie alternator, załóżmy jakiś ym, siedemdziesięcio osiemdziesięcioamperowy, czyli małe autko. Jest to mniej więcej jednokilowatowy, Agregat, słuchajcie, oczywiście nie daje dwieście trzydzieści woltów, tylko no te dwanaście, a właściwie czternaście cztery powinien tam teoretycznie dawać, a bardziej praktycznie też. E, tylko czy do naładowania telefonu agregatem, który mamy pod sil-, pod maską, y, jako silnik, to czy my potrzebujemy dwieście trzydzieści woltów, czy wystarczy dwanaście woltów, bo nasza ładowarka z dwunastu woltów też naładuje nam telefon. No i, i macie teraz, rozumiecie, o co chodzi. I teraz szybkie jeszcze takie podli-, podsum-, podliczenie. Mm, przykładowo, jeżeli mamy samochód i jest tam agregat <laughs> w postaci alternatora, na przykład sto pięćdziesiąt amper, no to sto pięćdziesiąt amper to jest jakieś dwa kilowaty. Bez najmniejszego problemu można kupić małe agregaty w wspomnianych sklepach, czy innych jakichkolwiek sklepach, e, które mają na przykład siedemset, y, watów. Ja taki sam, sam taki miałem agregat, nie pamiętam jakiejś firmy na I, który miał siedemset nominalnej, osiemset watów mocy chwilowej, czyli, czyli legalnie. No i w kamperze pierwszym miałem alternator bodajże sto czterdzieści, jak dobrze pamiętam, sto czterdziestoamperowy. Tak, wiem, to jest maksymalny prąd, no ale to, że mamy silnik dwieście koni pod maską, to też nie oznacza, że zawsze używamy pełnych dwustu koni przy każdym naciśnięciu gazu. Tak więc agregat, alternator w tym wypadku, który ma przykładowo pod maską sto pięćdziesiąt amper, wcale nie znaczy, że musi zawsze pełną parą jechać. No bo gdy do agregatu takiego dwieście trzydzieści woltów, yy, walizkowego czy jakiegoś tam podłączamy telefon, no to powiedzcie mi jedną rzecz, czy telefon też pobiera pełną moc z agregatu, czy tylko dosłownie te waty jakieś pojedyncze, aby naładować się, aby naładowała się bateria w tym telefonie. Czyli nie musi to być pełna moc. Ważne, że mamy pod maską takie fajne urządzenie jak agregat i można to w ten sposób właśnie użyć. Zerknijcie sobie, jaki prąd w waszym modelu alternatora jest, razy czternaście upraszczając, i macie moc swojego agregatu pod maską. I teraz, jeżeli ktoś pełniący funkcję przyjdzie do was w sytuacji, gdy macie odpalony agregat i ładujecie sobie telefon, no to po prostu wiecie, jak rozmawiać już. Żadnych ofert handlowych tego typu, bo po prostu was nie dotyczą.
I tutaj nie tylko chodzi o ludzi, którzy mają kampery, bo mm, nie wiem, jak w Polsce właśnie z tym y, odpalaniem silnika jest w praktyce, ale jeżdżąc po całej Europie i słuchajcie, mieszkając lata w kamperze, nieraz zdarzyło mi się, że ja silnik, zwłaszcza jeszcze w dawniejszych latach, gdy nie miałem jeszcze akumulatorów litowych, tylko te zwykłe ołowiowe i zimą potrafiły się czasami nie doładować w słońcu, to niejednokrotnie odpalałem silnik, to chyba nie przeskoczę, bo za daleko jest, a może? Ua, dobra. Yy, odpalałem silnik i doładowywałem silnikiem akumulatory i w żadnym kraju, nigdy, w żadnym kraju nie miałem nawet chociażby jakiegoś wspomnienia o takiej głupocie, jak zapłacenie jakiegoś mandatu za to, że ja sobie doładowuję akumulatory w kamperze. Yy, nie wiem, jak by to było w Polsce, choć gdy byliśmy w Polsce, też zdarzyło mi się odpalać silnik i jakoś nie miałem żadnej takiej sytuacji, żeby ktokolwiek się yy, mnie zapytał o cokolwiek. A, dobra, miałem taką sytuację. Kiedyś właśnie chyba gdzieś na jakimś parkingu się zatrzymałem i Ela gdzieś wyskoczyła chyba czy do jakiegoś sklepiku, czy gdzieś da dwie trzy minuty. A ja miałem odpalony silnik. I podeszła do mnie jakaś <laughs> jakaś dziewczyna, taka już starsza, z jakimś psem i zaczęła się coś pluć, żebym zgasił silnik. Oczywiście ją wyśmiałem, bo po prostu uznałem, że to nie ma sensu nawet się w jakieś dyskusje wdawać yy, dłuższe. Po prostu olałem temat. No, bo jeżeli ktoś nie ma pojęcia w ogóle, o czym mówi, no to nie ma po prostu sensu dyskutować. Tak jak na pewne tematy po ostatnich tam <laughs> latach. Po prostu no, trzeba przytakiwać może niektórym i, i, i tyle. Ale wracam tutaj do tematu silnika. Czyli miałem raz sytuację, że ktoś tam miał problem. Nawet chyba tam coś było, jakieś wspomnienie. No, śmieci troszkę znowu może wyrzuciło, o rany. Yy, czyli mamy agregat prądotwórczy pod maską i my nie grzejemy silnika, tylko ładujemy tym agregatem telefon. Jeżeli ktoś ma problem do tego, że sobie go po prostu mamy odpalony dłużej niż tam ktoś z zegarkiem zmierzył, czy jakaś oferta tego dotyczy. No, to ja chyba tak z grubsza Wam wyjaśniłem temat. Jeszcze jak chcecie, to możecie się yy, mnie zapytać, jeżeli chodzi o sprawy elektryczne i techniczne, praktycznie o każdy aspekt, bo elektryka to akurat moja taka w pewnym stopniu, można powiedzieć, yy, pasja i zawsze dążyłem do tego, a przynajmniej ostatnie dekady, żeby elektryka, elektronika, jako że sobie takie dziedziny są właśnie tylko po to, aby ułatwiać nam życie, a nie utrudniać. Mm, czyli agregat to alternator to agregat, odpalony silnik to uruchomiony agregat, podpinacie telefon, ładujecie i po prostu temat zamknięty. Nie ma co nawet się długo na ten temat rozwodzić. A ja wracam sobie do kamperka, aby się napić kawy, bo jest jeszcze wcześnie rano. A trafiłem na taki właśnie post u kogoś doty- dotyczący tych, tej oferty handlowej firmy i po prostu no nie dawajcie się na takie rzeczy nabierać, bo po pierwsze to jest tylko oferta, której nie musicie przyjmować, bo po prostu nie jesteście zainteresowani tą ofertą, a nawet jak już, no to jest to najzwyczajniej wasz po prostu trochę większy niż w Castoramie agregat prądotwórczy. A my czekamy na słońce, bo mam tylko pięćdziesiąt siedem procent pojemności naładowania akumulatorów, więc dziś będzie sto, jak te chmury rozdmucham. Pozdrawiam oczywiście i do usłyszenia w przyszłości. Więcej lifehacków też w przyszłości. Wiecie co robić tam gdzieś, tu gdzieś, czy tu gdzieś, nie wiem. Nie wiem, tam gdzieś na YouTubie się coś naciska. To sobie ponaciskajcie, bo będzie jeszcze trochę ciekawych rzeczy do przerobienia. Pozdrawiam.